O, dzień dobry, moja wspaniała publiczności. Dzień dobry, to ja, wasza ulubienica, pani Kozak. No i co tam u was? Czy nie uważacie, że wyglądam dzisiaj naprawdę znakomicie? No zobaczcie, jaki wspaniały makijaż przygotowałam. Tak, wiem, wiem, bardzo mnie kochacie i uwielbiacie. No nic dziwnego, jestem taka wspaniała. <laughs> No ale dobrze, dzisiaj postanowiłam przygotować dla was koncert. Nauczyłam się śpiewać operowo, no i teraz zaprezentuję swoje umiejętności. To będzie naprawdę wspaniały występ. <laughs> Jesteście gotowi? No dobrze, to zaczynamy. La, la, la. Oj, dziękuję, dziękuję. I jeszcze troszkę. La, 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 la. No i jak?
Super! To był super występ!
Ej! Grzesiek, przecież nie tak się umawialiśmy.
A jak? No przecież powiedziałem super, nie?
No tak, ale miałeś to powiedzieć w zupełnie inny sposób. Powiedziałeś to nie dość, że swoim głosem, a nie głosem pani Łyżki.
A, zapomniałem, tak.
No właśnie, to dodatkowo miałeś powiedzieć super w sposób ironiczny, czyli tak naprawdę miało ci się to nie podobać. No bo zobacz, pani Kozak tutaj wchodzi, przechwala się, mówi, jaka to nie jest świetna i rewelacyjna.
No dobrze, to ale super, to super. A, czyli ironicznie to na przykład by było, słuchaj, tak? Super.
O, no dokładnie tak. Jeszcze musisz tylko, pamiętaj, dodać głos pani Łyżki.
A, czyli super.
No i jeszcze mógłbyś się troszkę postarać. Zaraz zrobimy próbę jeszcze jedną, ale chciałam powiedzieć, że właśnie aktor musi przekazywać emocje swoim głosem, niezależnie od tego, jaki jest tekst. Czyli super tak naprawdę powinno oznaczać, że jest fantastycznie, ale tak jak teraz spróbujemy, zrobimy to w inny sposób, tak?
Mhm. Dobrze, to co?
Czyli próbujemy.
Próbujemy jeszcze raz.
Okej, zobaczcie.
Dobra, chodź.
La, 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 la. No i jak?
Super, wiesz?
O, naprawdę wam się podobało?
Nie! Oczywiście, że nie! Mnie się nie podobało, dzieciakom też się nie podobało, prawda? No!
O nie, no i Ja teraz zrobię?
To ja ci powiem, co ty teraz zrobisz. Proszę opuścić mój teatr!
O, ale...
Zwalniam cię!
O, ale jak to?
Tak to, że nie potrafisz śpiewać i przynosisz wstyd!
O nie, słyszeliście? To oznacza, że muszę się stąd wynieść.
Tak, jak najszybciej! Proszę stąd wyjść!
No dobrze, no to chodźcie razem ze mną. O,
Moja droga, z takim głosem to ty nigdzie pracy nie znajdziesz! Do widzenia!
o nie.
Uuu, no i wylądowałam w lesie, ale tu strasznie. Ho, ho, no. I ciemno, boję się, a wy? No ale masakra. O, co to było? Chyba jakiś puchacz. Trochę się boję.
Ania, stop, stop!
Tak?
Jeszcze raz, to nie może tak być. Zobacz, jesteś w lesie. Pani Kozak jest w lesie, jest ciemno, niebezpiecznie. Puchacz zrobił hu, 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 ale to mogłoby być jakieś niebezpieczne zwierzę. A ty mówisz tak normalnie, o, boję się. Musisz te słowa napełnić emocjami. Sama powiedziałaś, że aktor przekazuje emocje, no, słowem, głosem i tak dalej. Także zrób to.
Ale ja chyba nie potrafię.
No to potrafisz, no spróbuj, może spróbujmy razem.
Tak, dobra, to mam pomysł. Ty teraz będziesz naśladował puchacza, a dzieci, wy krzykniecie z przerażeniem o puchacz, dobra?
Dobrze.
Spróbujmy. Gotowi?
To ja zaczynam.
Dobra. I teraz wy. O, to chyba nie jest takie trudne.
No dobrze, całkiem fajnie wam poszło.
Super.
Tak, a teraz ty spróbuj jeszcze raz. Ja zrobię jeszcze raz puchacza i teraz ty.
Dobra.
Uwaga.
O nie, to chyba jakiś puchacz.
O, i to już było zdecydowanie lepiej.
No i jak?
Właśnie o to chodzi.
To co, jeszcze raz zagramy tę scenę?
Robimy to jeszcze raz. Tak, chodź.
Super.
Ale tu jest strasznie i przerażająco. O, to chyba jakiś potwór. Co to było?
Dzień dobry!
O!
Dzień dobry, pani Kozak! Mam na imię Klapek. Miło mi panią poznać.
Dzień dobry.
Nie no, ale Grzesiek, to nie może tak być.
Ale o co chodzi?
No ty miałeś być jakimś potworem.
No właśnie chcę ci powiedzieć, że nie.
Nie.
Spójrzcie tylko na tego Klapka. Pan Klapek jest bardzo miłą postacią w tym opowiadaniu.
A ja myślałam, że masz zagrać potwora. O, dzień dobry!
Nie!
A, no dobra, to niepotrzebnie przerwałam.
Tak.
To zróbmy jeszcze raz.
Zróbmy to jeszcze raz.
Od puchacza.
Tak jest, dobra.
Uhu!
O nie! Czy to jakiś potwór? Co to było?
Dzień dobry, pani Kozak!
O, dzień dobry.
Mam na imię pan Klapek.
Miło mi pana poznać.
Mi strasznie też miło panią poznać.
O,
A proszę mi powiedzieć, co pani tutaj robi w tym ciemnym, niebezpiecznym lesie?
wyrzucono mnie z poprzedniej pracy. No i tak się tułam po świecie. No i teraz znalazłam się w tym strasznym lesie.
Uuu, bardzo mi przykro. Proszę pani, proszę się nie martwić, bo ja znam takie miejsce, gdzie pani naprawdę będzie bardzo miło i gdzie wszyscy będą panią lubić.
Naprawdę?
Naprawdę.
O, to super!
To proszę iść ze mną.
Dobrze, no to chodźmy.
Chodźcie z nami.
Chodźcie, dzieci, koniecznie.
Tędy, tędy. Pani Kozak! Jeszcze troszeczkę i już jesteśmy na miejscu!
Ale jestem zmęczona. La, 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 la. Uha, o, jestem na górze.
Nie, no stop, Ania! No jesteśmy na pustyni. Jak jest na pustyni? No jak jest?
No.
No gorąco, jesteśmy zasapani, zmęczeni, pokazujemy, jak nam jest ciężko.
No tak.
A ty mówisz, jestem zmęczona. No musimy pokazać. Jestem zmęczona. To może wy pokażcie, jak powinno się powiedzieć, jestem zmęczona, jestem zmęczony. No, czekamy. No i widzisz, o to chodzi. Teraz spróbuj ty. Powiedz, jestem zmęczona, ale naprawdę bądź zmęczona.
Ale jestem zmęczona.
No i zdecydowanie lepiej.
Dobrze?
Dobrze. To co?
No to jeszcze raz.
Zaczynamy jeszcze raz. Chodźcie.
Pani Kozak! Jeszcze troszkę!
O, ale jestem zmęczona.
Właśnie widzę, jest pani bardzo zmęczona. Może się pani zdrzemnie na chwilę, a ja się panią zaopiekuję.
O, może to dobry pomysł.
Dobrze, to ja tutaj pani trochę powachluję. Lepiej?
Oj, zdecydowanie lepiej.
To proszę się zdrzemnąć.
O, co to było? Strasznie się przestraszyłem! O, widzę jakieś światełko! Muszę obudzić panią Kozak! Pani Kozak! Pani Kozak! Wstajemy!
O co chodzi?
Widzi pani tam, w oddali, to światełko?
O, tak, widzę.
To jest to miejsce, o którym pani mówiłem! Chodźmy tam!
Oj, ale ja nie wiem, czy ja mam tyle siły.
Pani Kozak, coś pani powiem! Jest pani najdzielniejszym kozakiem, jakiego poznałem w swoim życiu! Da pani radę! Obiecuję to pani!
O, to bardzo miłe z pana strony. Dziękuję, dodał mi pan, można powiedzieć, skrzydeł. No dobrze, no to chodźmy w takim razie.
Chodźmy! Im prędzej wyruszymy, tym szybciej dotrzemy!
Tak, racja.
Tędy!
O, no to chodźmy.
Uhu!
Uhu.
My już za chwilę docieramy na miejsce, ale musicie nam pomóc. Musicie pokazać, jak jesteście zmęczeni i zdyszani. Słuchajcie, dom szewca jest już tutaj za górką. To co, jesteście gotowi? To uwaga, biegniemy.
Pani Kozak! Jest pani gotowa?
Tak.
To uwaga! Pędzimy przed siebie!
O, biegnijcie z nami.
Uwaga! Podskok! Hop! I biegniemy dalej! I jeszcze kamień przed nami! 3, 4, hop!
O, ale jestem zdyszana.
Dobrze. Ja też! O! O!
O,
Zobaczcie! To tutaj mieszka pan szewc!
o tak, to on. Zapukajmy.
No!
Pomóżcie nam. I pukamy.
Puk, puk! Jeszcze raz, głośniej! Puk, puk, puk!
Halo! Co tam się dzieje? Kto tam?
Nie no, ale Grzesiek, to nie może tak być. Musisz powiedzieć to miło i uprzejmie. Przecież ten pan szewc da nam schronienie, więc nie może powiedzieć: ej, kto to, co to? No, musi być miły.
Dobrze, nie wiedziałem.
Dobra?
Dobrze, to zróbmy to jeszcze raz. Teraz będę miłym szewcem.
Oczywiście. Super. Zaczynamy.
Zaczynamy.
Puk, puk, puk!
O, zobaczcie, idzie.
O!
O! Dzień dobry! Miło was widzieć!
Dzień dobry!
Dzień dobry, to ja, pani Kozak.
I pan Klapek!
No dobrze, kochani, to zapraszam was do środka. Wejdźcie śmiało, rozgośćcie się.
Dziękujemy! Jest pan bardzo miłym szewcem!
Ale super, dziękuję jeszcze panie Klapku za pomoc. Gdyby nie pan, pewnie na stałe zostałabym na tej pustyni albo w tym ciemnym lesie.
Pani Kozak! No od czego ma się przyjaciół, prawda?
Tak, to prawda.
O! Pani Kozak, niech pani zobaczy! Szewc nam zrobił herbatkę i ciastko i kawę! Chodźmy, chodźmy do środka!
O, super, to chodźmy.
Ale miło!
Podobała Wam się nasza historia? No to ekstra! Mamy nadzieję, że nauczyliście się pracy głosem i wyrażania nim emocji.
A teraz pora na zadanie domowe.
Zadanie domowe! Waszym zadaniem jest znalezienie w domu jakichś przedmiotów, z których później zrobicie scenkę. Pamiętajcie, żeby oczywiście zmienić im głosy.
A temat scenki to wizyta na strasznym strychu.
Super! Powodzenia!
I do zobaczenia. Pa, pa, pa!
Pa, pa, pa!